Witam na Leśnym Kanale, z tej strony Michał i dziś zrobię test oraz recenzję produktu C-BORG Food. Produkt C-BORG Food y, testuję dzięki uprzejmości sklepu Gun Shop. Produkty C-BORG Food y, są to produkty w samopodgrzewających się puszkach. Obecnie mają tylko dwa smaki, ale z tego co wiem, e, mają się rozwinąć o kilka, kilka nowych. Obecnie będę testował kurczak z warzywami w ryżu. Skład: woda, mięso z kurczaka, marchew, cebula, sok ananasowy, fasola czerwona, kukurydza, ryż, koncentrat pomidorowy, cukier, mąka pszenna, ocet, olej roślinny, przyprawy, warzywa suszone. I to wszystko. No, produkty C-BORG Food nie zawierają konserwantów, e, więc to jest dodatkowy plus. W puszce znajduje się czterysta gram produktu. Sama puszka waży troszeczkę więcej, bo jakieś osiemset gram. E, I w sumie to by było na tyle, jeśli chodzi o samą puchę. Zobaczmy instrukcję, jak to wygląda i, i zacznijmy przygotowywać nasz posiłek. Instrukcja jest dosyć prosta. Zdejmij plastikowe wieczko. Eee, tu zdejmij plastikowe wieczko i przełóż na dno puszki. Oderwij szpikulec z metalowego wieczka. Otwórz pokrywę zewnętrzną puszki przy użyciu zawleczki. Otwórz pokrywę wewnętrzną puszki przy użyciu zawleczki. Coś tu się chyba powtarza. Używając metalowego szpikulca przebij energicznie wszystkie otwory puszki. Dociśnij szpikulec do samego dna każdego otworu. Odczekaj trzy cztery minuty, aż z otworów zacznie wydobywać się para. Mieszaj zawartość puszki co kilka minut. Po szesnastu jedenastu minutach Twoje danie będzie gotowe. Więc zaczynajmy. Ściągnęliśmy górną pokrywę. Pod górną pokrywą jest pokrywa dolna. Sprawdźmy, jak to pachnie. Pachnie dosyć nieźle, pomimo że jeszcze jest zimne. Teraz musimy przebić wszystkie otwory.
Swoją drogą zastanawiam się, jakie, jaka substancja jest w środku, że potrafi podgrzać posiłek. Wszystkie otwory przybite i czekamy na efekt. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale para już zaczęła się wydobywać z otworów, więc tak jak instrukcja przykazała, zaczynamy mieszać nasze jedzonko. Widzę, że są właśnie dosyć spore kawałki kurczaka. Widać ryż, inne warzywa, jest fasola, kukurydza, także no na bogato. Już, już nie mogę się doczekać, aż spróbuję, jak to smakuje. Minęło już jakieś dziesięć minut. Puszka jest dosyć gorąca, aż parzy. Samo jedzonko też jest dosyć nagrzane. Może nie jest jakieś specjalnie gorące, ale jest zdatne do spożycia, bo no, produkt jest ciepły. Z tego co zauważyłem, ten korek dookoła puszki niestety się odkleił i niestety już nie chroni przed tym dosyć mocnym gorącem, ale jakoś sobie poradzimy. I teraz w sumie przystąpimy do konsumpcji. Sprawdzimy, czy to jest dobre.
Muszę przyznać, że jest to całkiem smaczne i co najważniejsze jest doprawione, bo z doświadczenia wiem, że większość takich produktów jest po prostu pozbawione przypraw. Ma to swoje plusy i minusy, ale to jest naprawdę dobrze doprawione. Jeśli ktoś chce bardziej, oczywiście nie ma problemu. Może sobie to doprawić w własnym zakresie. I w sumie teraz możemy przejść do podsumowania. Na pewno na plus jest to, że produkt jest samopodgrzewający się, jest bez konserwantów, jest smaczny. Minusy, jakie zauważyłem, to jest odklejający się korek wokół puszki. Myślę, że to trzeba było jakoś poprawić. Dodać jakiś pasek dodatkowy. Kolejna wada, która może niektórym przeszkadzać, jest to waga całego produktu. Mamy czterysta gram jedzenia plus puszka waży dodatkowe czterysta gram. Mamy e, no, niecały kilogram do, do dźwigania. Komu mogę polecić ten produkt? Myślę, że ludziom, którzy wybierają się na jednodniowe wyprawy, na jakieś tak zwane strzelanki A S G, trekking, wycieczki e, takie turystyczne. Myślę, że to jest także dosyć ciekawy sposób na magazynowanie zapasów na sytuacje kryzysowe, także prepersi także mogliby się tym zainteresować. Ja osobiście produkt oceniam bardzo dobrze. Podpasował mi smakowo oraz funkcjonalnie. Polecam. Z recenzji to by było na, na tyle. Dziękuję za uwagę i cześć.